Cześć kochani, tu Sielska, witajcie ponownie. Ja zgodnie z zapowiedzią poopowiadam Wam dzisiaj trochę o kosmetykach, które nie zdały u mnie egzaminu, które z różnych powodów mi się albo nie spodobały, albo nie sprawdziły, czyli będzie w gruncie rzeczy o straconych pieniądzach. Zapraszam. Gdybyście się zastanawiali, dlaczego ten mój makijaż oka dzisiaj troszkę taki jakiś dziwny, coś Wam nie pasuje. Nie mam dzisiaj tuszu na sobie, bo zaczęłam się malować i zapomniałam, że rano byłam na liftingu rzęs. I tak szczerze mówiąc, to ja nie wiem, czy ja je mogę dzisiaj malować, czy nie, ale zawsze tego pierwszego dnia zostawiam te rzęsy w spokoju, ale wymyśliłam sobie nagrywanie, bo mam dzisiaj sporo czasu wolnego, więc stwierdziłam, że zrobię makijaż bez tuszu. I oto jestem. No dzisiaj będzie o kosmetykach, które mi się nie sprawdziły i oczywiście pamiętajcie, że to są moje doświadczenia. Nawet w komentarzach pod ostatnim filmikiem można zobaczyć, że wszyscy reagujemy na kosmetyki w inny sposób i one też dają nam co innego. Na przykład ten błyszczyk od Dior, o którym mówiłam ostatnio, który ja uwielbiam i pięknie mi on usta nawilża. Jedna czy dwie osoby napisały, że u nich strasznie te usta wysusza, więc miejcie na uwadze, że to, co nie sprawdziło się mi, może działać cuda u Was. Natomiast ja dzielę się moimi doświadczeniami i nie przedłużając, zaczynamy. I zaczniemy od podkładów. Od tintów, od podkładów, od czegoś, co myślałam, że będzie u mnie działać jak z nut, że będzie fantastycznie, bo ja lubię kosmetyki od Lisy Eldridge. Uwielbiam jej cienie, uwielbiam pomadki w sztyfcie o matowym wykończeniu, błyszczyki. No jestem fanką tej marki, nie ma co ukrywać. Podkład jeden z top trzy u mnie, zdecydowanie. Więc jak ona wypuściła tint, to stwierdziłam, że idealnie się składa, bo wtedy, kiedy go kupowałam, to już zaczął mi się kończyć ten mój krem koloryzujący od doktor Ireny Eris i stwierdziłam, że no po prostu to wskoczy idealnie na miejsce tego kremu. I nie. <laughs> Słuchajcie, co ten y, tint ma zrobić? Czyli on ma dać wyrównanie kolorytu, krycie jest lekkie, delikatne, wykończenie naturalne, bo lekko rozświetlające. Ma po prostu sprawić, że skóra wygląda na zdrową, niedoskonałości mają być troszkę rozmyte, troszkę przykryte i taka wasza skóra, ale lepsza, czyli to, co daje mi krem koloryzujący od doktor Ireny Eris. To, jak to tłusto na mnie wygląda, jak mi to spływa z twarzy. Po godzinie czy dwóch mam wrażenie, jakbym się posmarowała oliwką. No to się rozjeżdża, to się w ogóle nie trzyma tej mojej buzi.
Zdecydowanie lepiej wygląda na mojej twarzy ten krem koloryzujący od doktor Ireny. O wiele lepiej wygląda na mnie ten tint od Sephora Collection. Ja go mam dzisiaj na sobie i tak, on daje w porównaniu do tego i kremu od doktor Ireny, ten tint z Sephory, on daje o wiele lepsze krycie. Ma więcej tego pigmentu, ale też jest naturalnie, też moja skóra, też świetnie się mi to buzi trzyma, zwłaszcza w strefie T, gdzie ja mam z reguły problemy. Tutaj jest katastrofa. I oddam go mojej mamie, która ma cerę suchą i u niej może to zagra, mam nadzieję. Natomiast u mnie wielkie rozczarowanie. I no, no nie jest to coś, po co sięgam. Kilka razy po niego sięgnęłam latem, czy nawet jeszcze wiosną, kiedy on do mnie przyszedł. Wiosną chyba, tak. Nawet nie było tak gorąco, a doktor Irena mówi o tym kremie koloryzującym znowu. Świetnie się w wysokich temperaturach sprawdza, to się nie sprawdza nawet w takich temperaturach, jak dzisiaj mamy, więc to zdecydowanie nie dla mnie. Nie dla mnie jest też, moi drodzy, podkład od Fenty. To już nie jest świeżuteńka nowość. Ja tutaj przeskoczę na stronę Sephory. Ja wykończyłam całe opakowanie podkładu od Fenty, tylko tej wersji o matowym wykończeniu. Fenomenalny był dla mnie. Tutaj macie podkład, który zapewnia promienny blask, nawilżenie. On jest dla całego, dla każdego rodzaju cery. On się nazywa, nazwa na pewno była na ekranie, się pojawiła tutaj, za małe literki są. To jest, moi drodzy, Soft, Soft Lit, Soft Lit Foundation. Po prostu ma być rozświetlenie, naturalny blask, średni stopień krycia i to się zgadza. Długotrwała, długotrwała trwałość ma być długotrwały i nie jest. W strefie T, tam gdzie mogą pojawić się u mnie problemy, niestety z tym podkładem się pojawiają, czyli on się rozjeżdża, on się ciastkuje, robi się papka, to się wszystko miesza ze sobą, leży na skórze i nawet poprawianie tego makijażu w środku dnia niczego nie daje, bo to jest, wiecie, dobrze to wygląda godzinę, po dwóch to znowu trzeba od nowa poprawiać, więc to jest nie dla mnie. Ja się w każdym podkładzie, w każdej formule, o każdym wykończeniu, w każdym wykończeniu, ja się wyświecę w strefie T, natomiast kwestia jest tego, jak na to sebum te formuły reagują. Ta reaguje bardzo źle, rozwala się to wszystko, więc to nie jest nic dla mnie, <laughs> nie jest też dla mnie niestety podkład od LIRENE. Ja słyszałam bardzo dużo dobrych opinii na temat tego kosmetyku, a u mnie jest znowu katastrofa pod tytułem zjeżdża mi wszystko z twarzy. Przepraszam bardzo, nie wyciszyłam telefonu i właśnie teraz to zrobię. Zjeżdża mi z twarzy, ciastkuje się, wygląda bardzo nieładnie. To jest Twin Two Tone, bo ja nie zauważyłam tutaj, że to jest ta dwójeczka. Czyta się to Twin Two Tone, nawilżający podkład kryjący.
Idealnie ma się scalić ze skórą, ma ukryć niedoskonałości. Tutaj jest kwas hialuronowy, wegański fitokolagen, ceramidy. Ma być odporny na ścieranie. Nie wiem, na jakiej zasadzie on ma być odporny na ścieranie. Nie wiem, na jakiej zasadzie każdy podkład ma być odporny na ścieranie, bo ścierania z reguły są taką ingerencją mechaniczną. No, musicie czymś potrzeć, żeby to zetrzeć i każdy podkład się u mnie ściera. A ten dodatkowo po prostu mi spływa z twarzy. To wszystko się ciapie i nie wygląda dobrze. Fajne opakowanie, fajna tuba z pompką. Ja lubię taki rodzaj opakowania. Fajne krycie, nie takie bardzo mocne, ale lekkie, lekkie do średniego. Wygląda bardzo naturalnie, nie oksyduje. Zapomniałam na chwilę słowa, nie oksyduje, nie ciemnieje, nie robię się pomarańczowa. No ale po raz kolejny niestety formuła nie dla mnie. Dzisiaj jest taki dzień, że z takim czystym sumieniem mogę sobie pomarudzić, bo jest poniedziałek, bo obudziłam się i już wiedziałam, że to nie jest, to nie jest ten dzień, w którym ja wchodzę z taką dobrą energią, bo nie mogłam się zwlec z łóżka. Później, wiecie, schodząc gdzieś uderzyłam się małym palcem <laughs> o krzesło. Później jeszcze było tylko gorzej. Kończy mi się rozjaśniacz do podkładu od N A M. Poszłam do Rossmanna kupić sobie drugi. Nie sprawdziłam, co jest napisane na opakowaniu. Po prostu zobaczyłam białą formułę w buteleczce, sięgnęłam, przyszłam do domu i okazało się, że wprowadzili nową formułę. Oprócz tego rozjaśniacza do podkładu, którą ma, który mają, mają teraz rozjaśniacz rozświetlający i to jest kosmetyk z perłą. A ja nie chcę ingerować w wykończenie podkładu, tylko chcę po prostu ingerować trochę w odcień, więc nie wyszło. Więc tak trochę ze mnie zejdzie teraz ciśnienie, jak sobie ponarzekam. Ale żebyście mieli świadomość, że to nie jest wszystko kręcone na podstawie chwili i moich emocji, tylko te wszystkie recenzje, które Wam tutaj przedstawiam, jeśli chodzi o te kosmetyki, one powstały na przestrzeni kilku ostatnich miesięcy. Skrupulatnie sobie wszystko notuję, a jeszcze ostatnio wyjęłam sobie je z opakowania, co niektóre oczywiście rzeczy, na przykład ten podkład od Fenty, czy ten tint od Lisy Eldridge i sprawdziłam jeszcze raz, no i wszystko się zgadza. Tak samo mi nie pasują, jak nie pasowały. Wspomnę jeszcze raz, mam w dłoniach, w dłoni korektor od Bell Hypoallergenic, to jest ta ich seria Peachee Touch, bo ja tutaj chcę powiedzieć o całej serii, z wyjątkiem maski do ust, do ust z S P F pięćdziesiąt, bo to jest fantastyczny produkt, natomiast cała reszta To była katastrofa u mnie. Tutaj ten korektor, mm, to jest korektor z S P F pięćdziesiąt, fajnie, Cover It or Not, czyli sama nazwa mogłaby sugerować, że może być krycie, ale może go nie być, czyli krycie można budować, nie można budować. To jest bardzo lekko kryjący korektor, którego musiałabym bardzo, ale to bardzo, bardzo dużo nałożyć, żeby jako takie krycie mieć. Fajne jest jego wykończenie, bo jest lekko rozświetlające, takie kremowe, natomiast żaden puder, który mam u siebie w kolekcji, nie jest w stanie go zatrzymać w miejscu. On jest wręcz chyba za kremowy, więc to wszystko pęka, no bo jak macie dużo pudru, to jednak jest ten efekt takiej pękniętej pustyni, wysuszonej. Zbiera się w zmarszczkach, korektor nie. Podkład czy krem, to już nie pamiętam był, to była jakaś totalna maść. To nawet nie była tapeta, bo to nie był podkład zastygający, tylko to był ciężki do rozsmarowania produkt, który go, którego gąbką ja nie mogłam nałożyć. Aplikowało się bardzo dużo, dłoni mi to się nie chciało rozsmarować, wiecie, tak się ciągnęło po buzi jak gęsta maść właśnie. Wyglądało to strasznie, wyglądałam tłusto. Nie ch- Krem, y, przepraszam, cień w kremie mi się zbierał. Mm, co tam jeszcze było? Róż rozpuszczał mi podkłady i zni- nie, nie, oprócz maski do ust to wszystko było jedną wielką tragedią. I mówię to z pełną świadomością mocy tego stwierdzenia. Nie wiem, kto to wypuścił na rynek, ale nie wiem, może komuś to podpasowało. U mnie była masakra. Lecimy dalej, bo to jeszcze nie koniec. Puder. No nie sprawdził mi się ten puder od Too Faced, ale przyznaję, że on przypomina mi trochę puder od Charlotte Tilbury. Ten Airbrush Flawless Finish Skin Perfecting Micro Powder, który ja wykończyłam. On mi przypomina ten puder w tym sensie, że tutaj jest mat zaraz po aplikacji, natomiast ten mat bardzo szybko znika. I on utrzymuje podkłady w ryzach, natomiast ja się ekspresowo wyświecam. Tutaj lśnie strasznie i podobnie jak z pudrem od Charlotte Tilbury, no tamten puder też mi się nie sprawdził w strefie T, bo on też bardzo szybko się wyświecał i ja co prawda, tak jak powiedziałam, moje sebum przybija po jakimś czasie, ale jednak pudry matujące przesuwają to w czasie, opóźniają ten proces. Tutaj tego nie ma. Podobnie jak puder od Charlotte bardzo ładnie bluruje wszystko, rozmywa widoczność porów. To trzeba mu przyznać, że bardzo ładnie wygląda, bardzo lekko wygląda, nie ma tej pudrowości, nie jest ciężko, super. I tu podobieństwa się kończą niestety, bo jeśli pamiętacie moje recenzje tego pudru od Charlotte, to ja uwielbiałam go nakładać pod oko, bo on fantastycznie utrwalał korektory, ale nie wyglądał właśnie sucho, nie było tej pudrowości, fajnie wygładzał jeszcze tą powierzchnię.
Tak trochę ją optycznie prasował. Ten puder do utrwalania korektora się nie nadaje, bo wysusza. To jak nie chcę kompletnie mm, wysuszyć strefy mojej T, to pod okiem wygląda sucho i nieatrakcyjnie i postarza tą okolicę pod okiem, więc nie sprawdza mi się w strefie T, nie sprawdza mi się pod okiem. Wiem, że znajdą się fani tego pudru, bo on, jeśli chodzi o wykończenie, nie pod okiem u mnie, to wygląda bardzo ładnie. Rzeczywiście ten efekt, który obiecuje producent, czyli tutaj aż się przełączę i sprawdzę, wygładza, poprawia makijaż, jedwabisty, naturalne wykończenie, lekka formuła, jakbyś nie miała na sobie makijażu. I to się zgadza, natomiast on ani w strefie T, ani pod oczami u mnie nie wygląda dobrze i też nie dla mnie takie <laughs> opakowania serduszka różowo-złote. Ale to, wiecie, no, kwestia gustu. Ja też sobie zdaję sprawę, jak patrzę na kosmetyki od Too Faced, że ja chyba nie jestem ich klientem docelowym i okej. Okay. Natomiast, no nie, konturowanie na mokro, czyli mój preferowany rodzaj kosmetyków, formuły, jeśli chodzi o bronzery, rozświetlacze czy róże. I swego czasu nowość od N Y X to jest Buttermelt Bronzer i wiem, że oni wtedy wypuścili też róże, ale ja stwierdziłam, że najpierw sprawdzę formułę bronzera, a później jak wszystko zagra, to może sięgnę po róż. I dobrze, że nie wydałam pieniędzy na róż, bo mam wrażenie, że miał, miałabym ten sam problem, czyli kompletnie mi się to twarz nie trzyma. Pachnie to bardzo ładnie. Ten zapach troszeczkę już wywietrzał. Pamiętam, że jak kupiłam go, to zaraz po otworzeniu pachniał bardzo intensywnie, czekoladką. Bardzo fajny zapach, bardzo smaczny. Bardzo fajnie się go aplikuje. Ja lubię aplikować go pędzlem. I to jest ten rodzaj formuły kremowego, ale jednak suchego mm, kremu, można powiedzieć. Niektóre kremy są tłuste, takie mm, bardzo kremowe, masło maślane, a niektóre mają w sobie, mam wrażenie, ale to wiecie, tak gdybam, zgaduję, mniej olejków i one są bardziej aksamitne w dotyku. To jest tego rodzaju formuła. Bardzo fajnie się aplikuje, natomiast znika mi w ekspresowym tempie z twarzy. Ja przypominam, że jeśli chodzi o kremowe formuły, i to nieważne, czy to są róże, czy to są bronzery, to ja ich nie utrwalam pudrowymi opcjami, bo wychodzę z założenia, że jak muszę nałożyć bronzer w pudrze, to równie dobrze mogę, za przeproszeniem, olać ten etap, kiedy nakładam bronzer, bronzer kremowy. Im mniej, w pewnym wieku, <laughs> im mniej tych produktów na twarzy, tym lepiej. Więc jak ja mam coś takiego, co mi znika, po prostu rozmywa się z biegiem dnia, a po bokach twarzy mam cerę normalną, tutaj nie jest zbyt tłusto, no to bez sensu.
Niepotrzebny mi taki kosmetyk i on się u mnie nie sprawdził i nie sięgnęłam po róż, bo mam wrażenie, zgaduję, ale nie mam doświadczenia, że byłoby, byłoby podobnie, więc bronzer nie zagrał. Nie zagrał też, moi drodzy, róż od Maybelline. To jest ich Sunkisser Blush. Tak, i ja sobie go wzięłam w takim bardzo wakacyjnym, bo, bo kupowany przed wakacjami, odcieniu zero trzy Soul Search. I to są, chciałam powiedzieć róże, ale nie wiem, czy wszystkie formuły są rozświetlające. Ta formuła, mu, ta formuła, nie formuła, tylko mój odcień, o, to chciałam powiedzieć, mój odcień jest rozświetlający z drobiną i jak go nałożę sporo, to on wygląda tak i wygląda pięknie. Taki zachód słońca na policzku. Ja bardzo lubię takie odcienie, zwłaszcza jak jestem opalona. Natomiast ja musiałabym nałożyć tego różu bardzo, bardzo dużo, mniej więcej tyle, żeby on był widoczny na mojej twarzy, bo kiedy nałożę taką standardową ilość, to ten pigment jakby się rozblendowywał i zostaje mi na policzku mnóstwo dużej drobiny brokatu. Są kosmetyki, są odcienie, gdzie ja tą drobinę to, ko, y, toleruję. O, koleruję. Gdzie ja tą drobinę toleruję i ona mi tak nie przeszkadza, jak efekt końcowy jest piękny. Tu tego efektu końcowego, no on mnie nie zachwyca. Ja się wkurzam, bo ja dokładam tego kosmetyku i znowu ten kolor, ten pigment się rozblendowuje, jakby znikał i zostaje z drobiną. Nie. Mam wrażenie w moim osobistym odczuciu, że tu jest po prostu za mało pigmentu w tej bazie. Za mało różu w różu, jeśli wiecie, o czym mówię. Za dużo tej drobiny, za mało koloru i to wygląda jak taki lekko kolorowy rozświetlacz z dużą drobiną rozświetlającą. Kolejny róż, tym razem wysokopółkowy, to jest już propozycja od Anastazji Beverly Hills, to jest jej Blurring Serum Blush. I przede wszystkim zacznijmy od tego maściowego aplikatora. To znaczy tak, on nie szwankuje. Tak naprawdę nie jest z nim nic, nie dzieje się z nim nic złego. To nie jest tak, że on się zapycha na przykład, blokuje. Tylko wiecie, to jest jednak róż, który trzeba rozsmarować na jakiejś powierzchni, później ten mm, kosmetyk zebrać z tej powierzchni, przetransferować na policzek. No jakby tu nie mogło być gąbki, jakby, nie wiem, nie mogło być właśnie takiego kopytka, tylko jeszcze bawimy się w takie tuby. Okej, no niech będzie. To jest róż, który ma matowe wykończenie. Oni tutaj na, mm, obiecu-, obiecują, Mówią, że to jest innowacyjny, płynny róż z rozmytym, miękko-matowym wykończeniem. Tutaj jeszcze obiecują, że to jest formuła wzbogacona serum, która pielęgnuje skórę, doskonale łączy się dla uczucia nawilżenia. Jak ma to pielęgnować moją cerę, jak to leży na podkładzie? Poza tym to jest róż. No jakie składniki pielęgnacyjne są y, istotne dla tej okolicy? Zaczyna mnie to już trochę irytować. Przyznaję, że ja nigdy nie kupowałam tych obietnic, jeśli chodzi o pielęgnację w kolorówce, no ale chyba najwięcej znaczenia, jeśli chodzi o pielęgnację, jak już ją tam wsadzamy, to ma właśnie coś, co bezpośrednio leży na twarzy, czyli podkłady, kremy C C, tynty, kosmetyki do ust. Okej, ale róż czy bronzer, no już dajcie mi spokój. No dobra. W ogóle mam wrażenie, że jak mówimy o tym kosmetyku, to Anastasia Beverly Hills, trochę im tak ten pociąg, jeśli chodzi o kosmetyki do konturowania w kremie czy w płynie, trochę im to wszystko uciekło, bo to już miało swoje pięć minut bardzo dawno temu i teraz nagle się pojawia coś takiego od Anastazji. Swego czasu mieli jeszcze bronzery, prawda? W kremie, w takim słoiczku. I one były ok, ale też głowy nie urywały. Ja też nie pamiętam do końca, ale chyba, chyba też tam z trwałością u mnie był problem. Tutaj jest problem z trwałością u mnie. Pomimo tego, że to jest zupełnie inna formuła niż ta formuła od N Y X, gdzie był krem, yy, gdzie to nie zastygało, znaczy nie dawało matowego wykończenia, to jak tutaj jest, to efekt jest ten sam. Ja nałożę ten kosmetyk na twarz i po jakimś czasie widzę, że tego różu jest mniej, że on tak jakby trochę znikał. Znowu, ja nie przypudrowuję różów z tego samego powodu, dla którego omijam ten krok przy bronzerach, no bo jak mam nałożyć róż w pudrze, to równie dobrze mogę ominąć ten krok i w ogóle nie wydawać pieniędzy. Nie jestem fanką. Nie jestem fanką. I to nie jest też kwestia wykończenia, bo ja lubię matowe róże w kremie. Na przykład Charlotte Tilbury ma świetne. W tubie z gąbeczką, pięknie leżą na buzi, pięknie też leżą na powiekach, bo fajnie zastygają i można je jako cienie nakładać. Tutaj jest takie samo wykończenie, matowe, tutaj jest sporo pigmentu, natomiast róż od Charlotte siedzi mi na buzi czy na powiekach cały dzień, a to mi znika. Więc nie. I ostatni kosmetyk na dzisiaj i to jest kosmetyk do ust, który rozczarował mnie chyba najbardziej ze wszystkich, o których dzisiaj mówię. Dlatego, że ja bardzo lubię serię do ust ym, marki Tarte y, Maracuja. Wiecie, to jeśli chodzi o te produkty, to tam już sporo się ich pojawiło, mniej lub bardziej kryjące, mniej lub bardziej kremowe, z drobiną, bez drobiny i jak wypuścili Maracuja Juicy Lip Plump. Tylko to jest ta opcja jeszcze Shimmer Glass to już w ogóle w ciemno to brałam. Na stronie jest napisane, że wykończenie tego błyszczyka, powiedzmy, w sztyfcie, może tak, bo to ma być kremowe, ma się błyszczeć, ma nawilżać. Na stronie Sephory jest napisane, że ten kosmetyk ma Wam dawać szklane wykończenie. I ja kupiłam sobie odcień pink chyba, aż sprawdzę. Tak. I powiem Wam, że tak, on jest kremowy, on nie wysusza, bo jest jeszcze opcja z, mm, od Tarte Maracuja Juicy Lip Plump, tylko bez drobiny, gdzie macie szklane pięknie wyko- piękne wykończenie, bez drobiny, tylko moje usta wysychają w ekspresowym tempie, czuję się bardzo niekomfortowo, więc tamto też mi się nie sprawdziło. No tutaj jest z drobiną. Myślałam, że troszeczkę będzie się to różnić. Miałam nadzieję, że troszkę zmienili formułę i rzeczywiście musiało się tak stać, bo tutaj to moje usta są nawilżone, yy, nie pojawia się dyskomfort. Natomiast to, jak to tragicznie u mnie na ustach wygląda, to może być połączenie tego koloru, który sobie wybrałam. Yy, słuchajcie, tak zwany glitter fest. W kamerze może to wyglądać pięknie, bo nie widzicie z bliska tych wielkich drobin brokatu. Tu się wszystko pięknie mieni, widzę. Jest y, różyk z takim lekko złotym blaskiem, można powiedzieć, ale nie jest zbyt ciepło, nie jest też zbyt chłodno, z tym, że jak ja to nałożę na usta, pomimo tego, że jest to bardzo wygodne i komfortowe, to wyglądam jak w pomadce dla dzieci z lat dziewięćdziesiątych. No jakbym się wysmarowała taką starą, brokatową pomadką. I ten brokat jest duży i ja go czuję na ustach, kiedy łączę wargi. No więc nie, ja stawiam na komfort, ja stawiam na nawilżenie ust. Ja odstawiłam już lata temu pomadki o matowym wykończeniu w płynie, bo uważam, że... To znaczy nie mam ochoty już iść na kompromis. Chcę ładnie wyglądać, chcę się fajnie czuć, natomiast nie na tyle, żeby zrezygnować z komfortu na moich ustach. Więc jeśli chodzi o to, jak ten kosmetyk leży, to jest super. Natomiast jak nakładam już jakąś kolorówkę na siebie, to też chcę fajnie się czuć i fajnie wyglądać. I jak patrzę na siebie w lusterko, to chcę mieć dobry humor, a tutaj po prostu aż mnie odrzuca. To może być ten róż, który jest taki baby pink. Czekajcie, aż może nałożę. Ja nie wiem, czy się zgodzicie ze mną, bo to może być właśnie bardzo indywidualne odczucie moje. Natomiast jedziemy z tym, no, jest masakra.
Chyba to widać. No sunie jak masełko po ustach, no ale no widzicie. Lata osiemdziesiąte, zielony albo niebieski cień na powieki, trwała i jeszcze do tego taka kokardka we włosy. I to jest to. <laughs> No nie wyglądam dobrze, nie czuję się dobrze. No i teraz zmyję pigment, ale został brokat, no. Nałożyłam szybko pomadkę, którą miałam do tej pory na ustach i to jest Clean I D od Catrice w odcieniu zero dwadzieścia Perfectly Nude. Nie wiem, czy ta pomadka jeszcze jest dostępna, ale ją uwielbiam. No brokat jeszcze przybija. Ja tu będę pracować nad tym, tak jak powiedziałam już później, ale nie chciałam też, żeby te usta były takie gołe, kiedy będę się z Wami żegnać. Moi drodzy, tak. Kończę testować już podkład od Huda Beauty i w środę, jeśli kamera się nie popsuje i będzie chciała ze mną współpracować, to na kanał wjedzie filmik z recenzją tego podkładu, bo przemyśleń mam sporo. A za tydzień będzie kosmetyczka listopada. Ominiemy mm, ulubieńców października z racji tego, że tych filmików u, u mnie na kanale teraz jest mniej niż kiedyś i nie chcę co chwila Wam mówić o moich ulubieńcach. Będziemy robić ulubieńców miesiąc, no właściwie no nie miesiąc, ale będziemy robić ulubieńców co kilka miesięcy i wtedy naprawdę opowiem Wam o wyjątkowych rzeczach, które wryły mi się w pamięć i które naprawdę wybiły się ponad to, czego używam. I oczywiście będę Wam też na bieżąco mówić o kosmetykach, które mi się sprawdziły, które polecam, które są fajne, moim zdaniem oczywiście. Ja się dzisiaj już z Wami żegnam. Dziękuję Wam za spędzony wspólnie czas. Widzimy się w środę na recenzji podkładu od Huda Beauty, a dzisiaj ode mnie to już wszystko. Do zobaczenia. Na razie.